Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina. Przed nami kolejny odcinek z Bioshocka. Przeszukujemy sobie tutaj te biureczka, bo niepotrzebnie trochę wydawałam kasy w tej maszynie. Ale cóż, nie mogłam tego przewidzieć. W sumie mogłam sprawdzić, ale co tam. Ty nie masz czegoś, na co mnie było stać? Nie masz. Ech, no cóż, ty mi nic raczej nowego nie dasz. Jeszcze raz. Aha, czyli w sumie ty mi...
We're sorry to say that Monument Island is off limits. You've got to go. Workmen should proceed to the island by means of the skyline.
The skylines, huh? Those things them coppers came riding in on back by the lottery.
Czy mogę cię tak... Aha, czyli muszę wskoczyć na to, dobra.
That line heads to Monument Island. Worth a shot.
Wow.
Whoa!
To jest awesome.
Give heed, believers. There is menace. There is threat. The false shepherd is here in Columbia, full of hate and avarice and guile.
Gdzie mam zeskoczyć?
Sodom below, he seeks the Lamb and hastens
Powiem wam szczerze, trochę się boję,
his intent.
co tutaj będzie dalej. <laughs> Pod względem takim, że ja się za bardzo jaram okolicą, żeby móc się skupić na jakimś poruszaniu się gdzieś tam. Mogę wajchnąć? Mogę. Co się stanie, jak wajchnę? Coś wysłałam. Posłuchamy.
And the Lord saw the wickedness of man was great, and he repented he had made man on the earth. Rain! 40 days and 40 nights of the stuff, and he left not a thing that walked alive. You see, my friends, even God is entitled to a do-over.
And what is Columbia if not another ark? For another time.
To było fajne.
I'm not busting down any doors. You know what kind of swells live here? Did you hear what this guy did? What do you expect from an anarchist? Fitzroy's got them all trained like dogs.
Dobra. Trochę tak zeskoczyłam. Cześć. Fuck.
There's another skyline up above. Somehow get some elevation, I could probably reach it.
I'll crush you like a bug.
Szukamy sobie beczułki. A, tutaj mam coś do podniesienia. Bardzo dobrze. Użyj wstęgi, aby dostać się na wyspę pomnika. Wiecie co, ja się chyba pogubiłam. Gdzie coś do mnie strzela? Całkiem spoko. Umrzyj. Przeszukamy sobie tutaj to. Tak będzie szybciej. Po co do ciebie strzelać, chłopie? Sole zawsze się przydadzą. Rozumiem, że tu tutaj miałam dotrzeć i... Ej, to jest super, słuchajcie. Naprawdę świetne. Ja jebie!
He who crossed the Delaware with flaming sword and the wings of angels.
Rozumiem, że
Lady Comstock, bless him and hear my prayer.
mogę ich wszystkich rozdupczyć. Bardzo mnie to cieszy. Jeszcze jakiś, jeszcze ten.
Okej. Okay. Tutaj obadajmy. Nie do końca ogarniam zachowania tych panów, ale padli szybko, więc nie będę się czepiać, nie? Rozumiem, że nawet do tych nie muszę strzelać. To tych możemy powiedzmy oszczędzić.
I know why you've come, false shepherd. I see every sin that blackens your soul. Wounded Knee, the Pinkertons, the drinking and the gambling, and of course,
Winda?
Anna. And now, to repay a debt, you've come for my lamb.
A dobra, ja jadę powoli w górę. To jest schizowe.
Debts can be repaid.
Powiem wam całkiem szczerze, że to jest schizowe.
You don't know me, pal.
Prophecy is my business, Mr. DeWitt, as blood is yours. Do you know why these men will die for me? Because I've seen their future in the glory, and hence they are content. What brought you to Columbia, Booker? Bring us the girl and wipe away the debt? This will end in blood, DeWitt. But then again, it always does with you, doesn't it? It always ends in blood.
Dobra. Otwórz.
You've come to lead my lamb astray, but thy crook is bent and thy path is twisted. Go back to the Sodom from which you came.
Okej, tutaj mamy wejście wyżej.
Holy shit.
Dobra. Sole mamy na razie w full. Albo wiecie co? Czyżby pułapka? No, zadziałała całkiem spoko.
Gotta find the controls to take this thing to Monument Island.
Trzeba było kolegę dobić. Co on chce od tej wyspy pomnika? Zaskakujące. No dobra. Otwórz drzwi. Rozumiem, kobitko, że...
It's okay. I'm not gonna hurt you.
Nie? Może jednak? No dobra, no powiedział, że nie.
I'm sure I can get this thing going.
The Lord forgives everything, but I'm just a prophet.
Kurwa.
So I don't have to. Amen.
Amen.
Jesus!
The fuck?
The hell out of here!
Ucieknij, no pff. LOL. The fuck?
Holy shit!
Słuchajcie, powiem wam,
That was close.
że to, no, było ciekawe, tak? I tak bym zaryzykowała określeniem, że dość niespodziewane. Ten automat mnie interesuje, soli. A enterem się kupuje. Amunicja do karabinu. Dobra. Mamy fulla. Tego pana rozumiem dalej, nic. Zero, a czy jakby tak... No nie. Tylko sobie zużyliśmy sól noża, ale... Dobra. Bierzemy sobie nasze kochane ptaszki. Przechodzimy na kolejny obszar. <clears throat> I zobaczymy, co nam... Wieża pomnika. Wybaczcie, musiałam się przyciągnąć.
Oh, there it is.
Gra nam się zapisuje.
An eye on it.
Achievement jest.
Wonder why they got it locked up in this place.
I bardzo dobrze. Powiem wam, że nie wróżę to najlepiej. Ale ten skubaniec się potrafi wybić. No skakaj tam. No. Trochę nie ogarniam, co się z nim dzisiaj dzieje. W sensie teraz. Się troszkę chłopak przyciął. Kasiurka. Dobra, Kasiurka nie jest zła. Całkiem spoko dupcia.
I guess even in a restricted area, these crackers need someone to clean the floors. <laughs> Those politicians and scientists don't bother about what they say around me because I'm some half-lettered colored boy. But I can tell they scared out of their wits by that thing they got locked upstairs. Yes, sir. They got a tiger by the tail, and they don't know whether to hang on or run.
What's this?
To jest dziwne.
Samo żarcie w biurku. W sumie to cholera wie, od kiedy ta wyspa jest zamknięta. On się tak wpierdziela tam.
What these do? Huh.
Nie powiem wam, że za wiele to się tu nie dzieje. No ale dobra. Zbieramy coś się... Kurwa mać. Jakiś super secret tiny room. Oczywiście trzeba w drugą iść.
Mr. Thompson, sir, I replaced the entire fuse bank as asked, and the lights were all in working order last night. Last night? There they go again. We go through boxes of fuses every day as of late.
What the hell are they doing to her?
Just in the siphon alone, I don't... Oh, Lord, something's happening. What?
Tam się dzieją dziwne rzeczy, słuchajcie. Mam jakiś biały ekran. Kasa leży, to zbieramy. <clears throat> Ja rozumiałam szukanie dziewczynki w dwójce. Ale...
It is one thing to imagine one's future,
O chuj tu chodzi. Jakie głośniki fajne.
and another to see it. I have seen the seeds of fire that will prepare the Sodom below for the coming of the Lord. But Elizabeth shall sow those seeds, not I.
Gdzie tu jest guzik? Guzik jest.
I will fall before the job is done.
Push the button.
But she shall take up my mantle. The Lord is calling me home. I feel his love in every tumor, because they are the train which takes me to his station.
Open the door. Dobra.
And I go with joy, knowing that Elizabeth will take my earthly place. But the false shepherd is coming to lead my lamb astray.
No co, i tyle?
I will not board that train until she is safe from his deceptions.
Dressing room. That's where we need to go.
Dobra, rozumiem, gdzie musimy iść. Dobra, no to ciśniemy, nie? Tutaj po całych godzinach walk widzę, że ciekawe przejścia.
That's her.
Prawdziwa kobieta złamała paznokcia i ojcy. Chociaż to trochę wygląda jak projektor, wiecie? Porąbało dziołchę, no. Mogę już iść? Tu rozumiem, nie mogę, więc tutaj. Na razie mamy dość ograniczoną drogę i z jednej strony to jest dobrze, a z drugiej strony niekoniecznie. Zobaczymy, co nam pokażą dalej. Jezu, już myślałam, że ona się zacznie rozbierać. Liczyłam na coś.
Whoa! What is...
Wytyfy.
Whatever that was. It's got nothing to do with the job at hand.
Okej. Nie mogę tu? Ech. Ja mam wrażenie, że ogarniam jeszcze mniej niż ten facet, nie?
This job's getting worse all the time.
Tu sobie odsłuchamy.
What makes the girl different?
I wajchamy wajcha.
I suspect it has less to do with what she is, and rather more with what she is not. A small part of her remains from where she came. It would seem the universe does not like its peas mixed with its porridge.
Hello. Ile można patrzeć na dziewczynę na tle okna? Hello. No patrzę w okno, no. A, już mogę iść dalej.
Library.
Trochę nie ogarniam roli tych przycisków i tego tropiciela. Ale spoko. Może kiedyś się dowiem. Chyba że już było wyjaśnione, a ja tego nie ogarnęłam.
I can do this.
To byłam wdzięczna, jakbyście mi powiedzieli. Rozumiem, że dalej.
Otwierają się kolejne drzwi. Ta. Zaskakujące, nie?
Hello.
<laughs> No chyba się nie ucieszyła. <laughs>
Hey! Get off! Stop it! Will you stop it? Not here to hurt you.
Who are you?
My name is DeWitt. I'm a friend. Come to get you out of here.
Get away.
To jest weird.
Are you real?
I'm real enough.
Czemu ona nie ma palca?
He's coming. You've got to go.
Why?
You don't want to be here when he gets here. Just a minute, I'm getting dressed.
I can get you out of here.
There's no way out. Trust me, I've looked. Stop it, you're too impatient. That's enough.
What about this?
What about it?
This is the way out, isn't it?
What are you... Give it to me.
Jak ten z tym ptaszkiem w klatce, jak w jeźdźcu bezgłowym.
Huh. It's a way out.
No, are you fucking kidding me?
Come on, this way.
To najpierw mi drzwi zamykasz,
It's his job to keep me locked up in here.
a potem drzesz na mnie, że mam się pośpieszyć.
We'll see about that.
Żartujesz se, dziecko drogie?
Who are you? Why did you come here?
Po ciebie, piczo! Już ci mówił.
This way, come on!
Ciśnij. Ja mam dziwne wrażenie, że w pewnym momencie zamkną się drzwi, no, albo coś takiego się wydarzy.
Hurry!
Call the elevator!
What?
The hell? Press the button!
What is all this? They were watching me? All this time. Why?
Ty się nie interesuj, ty się interesuj windą.
Why did they put me in here? What am I? What am I?
You're the girl who's getting out of this tower!
The fuck? Co to za gówno? Żyjesz?
This way!
We have to keep moving. He's tearing the building apart.
Be careful, Elizabeth!
How do you know my name?
Gdzie ona poszła?
Not now!
Hurry!
Szczerze mówiąc, mam tylko nadzieję, że ona jest przede mną. O, jest.
Out of the way, let me try.
Otwieramy.
Which way?
Up!
Zapisywanie poziomu. Tak, coś tam lata i tak udaję, że tego nie widzę. Cisnę po prostu za laską w górę i mam nadzieję, że uda nam się to przeżyć. Da fuck! Pewnie ją złapię w locie i oczywiście co? Do przewidzenia. O kurwa. Co tu się dzieje się? Niesamowite. Pomnik się rozpieprza. Lol. Całkiem spoko opcja. Długo tak jeszcze będę jechać? Pomimo tego, że to fajne, to trochę mnie to martwi. I woda. Pff. Lame. Da fu. <laughs> Nie, dobra, to nie jest lame. To nie jest lame. Zabierzcie to ode mnie. Zabierzcie to kurwa ode mnie. To było paskudne i to mi się nie podobało się.
Bring us the girl and wipe away the debt.
What do you want with her?
We had a deal, DeWitt.
Tell me what you want with her. Anna? Anna!
Okej. Dzieją się tutaj dziwne rzeczy. Dzieje się tutaj coś, czego ja do końca nie ogarniam. Ale jest ciekawie. O! Ktoś tu mnie pomasował. W sensie sztuczne oddychanie zrobił. W sensie masaż serca.
Anna.
No, it's me, Elizabeth. Are you all right?
Where am I?
Back in the land of the living.
Całkiem spoko.
Here, let me.
I'll be fine.
You almost drowned. You need to...
I said I'm fine. Just
No nie bądź chujem! Pomasowała cię przed chwilą.
Do you hear that? <gasps> It's music.
go on. I just need to...
Jak iść?
Okay, I won't be long. I won't be long.
Przecież nie wiesz, co tam na nią czeka, debilu! OMG. OMG.
Where is she?
Jesteśmy na jakiejś plaży i myślę, że na tej cudnej plaży możemy zakończyć ten odcinek, więc komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę mile widziane. Pozdrawiam was, Kina, trzymajcie się. Cześć!